Kłamanie jest w obecnych czasach bardzo przydatną umiejętnością społeczną. Niestety ja tego nie potrafię, ale mimo wszystko nie mogłem się powstrzymać przed drobną manipulacją, bo w dzisiejszym co trzytygodniowym podsumowaniu paczek, zgodnie z miniaturką, którą widzieliście, trafiłem Pele, a także ikonę, więc miniaturka wcale nie kłamie, tylko że ten Pele to nie był brazylijski Pele, a Abedi Pele, zgarnięty za bodajże S B C z kartą Hero do wyboru. No a z kolei jaką udało nam się zgarnąć ikonę, to zobaczycie Państwo w dalszej części podsumowania. Kolejność trafianych kart jest przypadkowa i wszystko klasycznie zostało zdobyte dzięki samej grze fut Champions, Division Rivals, zadaniom S B C, a także oczywiście bez użycia FIFA Points, więc jest to kolejny materiał pokazujący, ile można wycisnąć z tej gry luźną, regularną rozgrywką. Zapraszam do oglądania i proszę się nie przestraszyć, jeśli w trakcie wyskoczy także ten brazylijski Pele. Kolejna paczka z dziesięcioma rzadkimi piłkarzami ocenionymi co najmniej na osiemdziesiąt pięć. Takich paczek boję się najbardziej, no bo one mogą przynieść największe rozczarowanie. I tym razem chyba będzie kolejną z nich, no bo skoro wyskakuje nam Inform, to nie liczę tutaj na jakąś inną kartę specjalną. No a też Jordi Alba to nie jest w obecnych realiach Ultimate Team jakiś niesamowity rzeźnik. Natomiast musimy zajrzeć jeszcze do środka, no bo może tam się schował chociaż Cristiano Ronaldo albo Leo Messi. No było blisko, bo mamy Portugalczyka z Manchester United, tylko to chyba nie jest akurat ten, o którym przed chwilą mówiłem, no ale też z drugiej strony, no mimo wszystko fajnie wygląda paczka, w której wszyscy zawodnicy ocenieni są co najmniej na osiemdziesiąt pięć, bo ja naprawdę widzę tutaj spory potencjał, jeżeli chodzi o przepalanie w jakimś fajnym S B C. Ruszyła maszyna i nikt nie zatrzyma, bo to jest kolejna fajna K A, dobrze, to nie jest kolejna farta, <laughs> fajna karta, bo to jest karta Collinsa z Borussii Dortmund, czyli gość, który jest szybki, no i tak poza tym chyba nic więcej nie potrafi. Ulubiona karta pana mistera Kogito, z którym prowadzę raport ze boiska na kanale sportowym, dlatego serdecznie, Krzysiu, cię z tego miejsca pozdrawiam, dedyku-, dedykuję ten traf tobie. Mamy od razu walkout, ależ wyskoczył, tylko że tutaj nie ma żadnych niespodzianek, bo od razu po brodzie i buzi było widać, że to jest Sergio Ramos, osiemdziesiąt osiem skilla, bardzo fajna karta do włożenia w S B C, no a tak poza tym karta, która ma wszystkie statystyki ocenione co najmniej na siedemdziesiąt, więc jak na środkowego obrońcę to wygląda nawet fajnie, tylko że no Sergio Ramos zapomniał, jak się biega i dlatego wyląduje ostatecznie we wspomnianym wcześniej S B C. Czy będzie drugi walkout z rzędu, czy nie będzie? Będzie drugi walkout z rzędu, ale to będzie walkout Handanovicia. No ta flaga nie dała nam żadnych innych ciekawych opcji, a sam Handanović, z czego można się cieszyć i nie cieszyć, nawet w Serie A obecnie przepadł, no bo ludzie zdecydowanie bardziej wolą grać Wojtkiem Szczęsnym, który szczerze mówiąc faktycznie jest rzeźnikiem, więc wszystko ma swoje plusy i minusy. Jest walkout i to jest walkout, ach no właśnie, myślałem, że poznam zawodnika po twarzy, a tymczasem jest to wygenerowany piłkarz, czyli było wiadomo, że tu nie będzie jakiejś wielkiej gwiazdy.
No i też patrząc na tempo tego pana, no nie będzie to chyba wielka gwiazda w Ultimate Team, nawet jeżeli umieścimy go w roli rezerwowego. Odpalamy paczkę ze średnią wersją ikony, czyli tak zwanym midem. Rok temu w takowej wpadł mi przecież do klubu Johan Cruyff, a tymczasem, a no trochę mi brakuje tego zaskoczenia, bo już myślałem, że najpierw będzie flaga, będziemy zgadywać, kto to będzie, a tu od razu wyskoczył Patrick Kluivert i było wiadomo, jakie statystyki za chwilę wyskoczył na karcie, no. Ale chociaż to nie jest karta grywalna, muszę przyznać, że i tak jest fajnie, bo Kluivert to jest prawdziwa legenda Ultimate Team, zawodnik, którym nawet grałem w tym roku i po prostu miło mieć takiego gościa, którego się lubi w swoim zespole. Jest, chyba będzie kolejny walkout, tylko że to będzie walkout zwykłej karty, od razu było wiadomo, że to jest Jamie Vardy. Fajnie, że zobaczyłem go w paczce, bo szczerze mówiąc ostatnio jakoś nie widziałem dawno w rzeczywistości tego piłkarza, jakby nie patrzeć, to jest prawdziwa legenda Premier League, a także futbolu w znaczeniu globalnym, więc miło zobaczyć po prostu Vardy'ego. Nie liczę na kartę Toty, ale wyskoczyła nam karta Toty honorowa i to kolejny raz David. No przecież ja już go dwa razy trafiłem, a teraz pojawił się po raz trzeci, więc no, dobry zawodnik, ale w tym przypadku nie będzie wyjścia i pan David wyląduje do jako przepałka w S B C. Mamy walkout, tylko że to jest walkout zwykłej karty z Portugalii na S O i to jest Diaz. No gościu, spóźniłeś się dosłownie o chwilę, bo gdybym cię dostał kilka dni wcześniej, to ty byś był w wersji Toty, no a tak... Ach, no gdzie ty możesz wylądować? No oczywiście miejsce jest jedno i tak jak większość trafianych kart, jest to piękne S B C. Otwieramy drugą paczkę z ifami za ostatnie fut Champions. Nie liczę tutaj na nic nadzwyczajnego, bo nawet, no, no właśnie, ta drużyna Team of the Week nie jest jakaś nadzwyczajna, ale przynajmniej jest o tyle miło, że przywitał nasz, nasz Arkadiusz Milik, którego sprzedam pewnie za jakieś piętnaście tysięcy monet, więc to jest zawsze coś, dzięki. A jest, od razu wyskoczył nam tutaj jak Filip z Konopi, to jest Kimmich, czyli jeżeli on jest wymienny, dostanę za niego jakieś trzydzieści pięć tysięcy monet, więc zawsze coś. Jest walkout, a to jest Raheem Sterling, no tej charakterystycznej buzi nie można było jakoś nie rozpoznać. To jest także karta wymienna, no bo to są przecież nagrody za fut Champions i tutaj także myślę, że, że z trzydzieści tysięcy doładuję moje konto, więc tak grosik do grosza i jak to mówią, będzie kokosza. No, niestety brazylijskiego Pele nie było, ale mimo wszystko po raz kolejny jestem zadowolony z tego, co daje mi gra, bo Abedi Pele jest wciąż bardzo grywalny, zresztą pokazywałem go w środę w moim obecnym składzie i mówiłem, że jestem z niego zadowolony, no chociaż też ponoć Ganijczyk, tak jak pozostałe karty Hero, ma otrzymać upgrade już w przyszły piątek. Więc lada moment zostanę marnym posiadaczem tej gorszej wersji Pele, co ma miejsce także w przypadku Patryka Kluiverta, ponieważ nie da się ukryć, iż aktualnie Nie jest on najbardziej wymarzonym i najbardziej grywalnym zawodnikiem, jednak z racji na fakt, że ja długo używałem Holendra zaraz po starcie gry, że jest to gość, który w FIFA czternaście czy piętnaście był absolutnie topowym napastnikiem i że to z jego niewątpliwą pomocą po raz pierwszy w pierwszym sezonie Division Rivals w FIFA dwadzieścia dwa wszedłem do elitarnej dywizji, no mimo wszystko cieszę się z jego obecności w klubie, no bo mam do niego naprawdę spory sentyment, a jak wiemy, to jest coś, co także się liczy i myślę, że Kluivert niejednokrotnie wejdzie w meczach fut Champions z ławki rezerwowych, więc tak wygląda sytuacja, nie jest to kompromitacja, ale patrząc na to, jakie wy wysyłacie mi i Maćkowi składy zdobyte tylko i wyłącznie dzięki paczkom za S B C, to jednak ze swoim Pele, Kluivertem, Toty Cancelo czy Ifem Mbappe zostaje przy was daleko w tyle. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!